W każdym razie wydaje mi się, że taki kierunek, jak, jak przedstawiasz, geoarcheologia, jest bardzo atrakcyjny dla wszystkich zainteresowanych i daje dużo możliwości i ciekawych studiów, i ciekawej pracy. Natomiast co ty sądzisz o geowizualizacji?
Geowizualizacja jest dla mnie e, bardzo, bardzo ważnym, bardzo istotnym i niesamowicie ciekawym pomysłem dla młodych ludzi, którzy, tak jak mówisz, zaczynają, przychodzą na studia trzyletnie licencjackie, mają możliwość zdobycia bardzo fajnych umiejętności praktycznych. Jednocześnie realizować swoje pasje historyczne, czyli zainteresowanie przyszłości.
Mm, grafika komputerowa na przykład, prawda?
Tak, to się da ze sobą bardzo fajnie powiązać i da się to bardzo fajnie wypromować historię, archeologię i, czy w ogóle naukę dzięki tym narzędziom.
Mm.
I, i teraz y, oczywiście ja sobie nie wyobrażam, że y, po trzech latach, kiedy te studia ruszą, nie będą ci studenci też złapią bakcyla możliwości studiować dalej, prawda? No ale, ale, ale póki co rzeczywiście ten okres taki, te trzy lata jest być może dobrym takim na, na, na sprawdzenie się, na, na czy to to, czy to nie to.
I na wybranie swojej drogi, prawda?
No oczywiście na wybranie swojej drogi.
W każdym razie myślę, że oba, oba kierunki są bardzo ciekawe, dają duże możliwości rozwoju osobistego i rozwoju późniejszego zawodowego, zawodowego i bardzo zachęcamy Państwa do zapoznania się z, ze szczegółowym programem obu kierunków, który, który jest dostępny na stronie Wydziału Historii i Archeologii U M C S.